Okej, mamy dźwięk sprawdzany. Jesteśmy. Therapeutic Mama tutaj.
Szefirek z wąsami.
Dzieci są w... Co?
Z wąsami.
O Boże. <laughs> Cały czas.
Nowy szefirek.
Ludzie piszą, że ty jesteś inny.
Bo mnie nie znają tak naprawdę.
Nie, to jesteś inny.
Bo ja jestem inny codziennie.
Aha.
Tak jak wam mówiłem, że zmiana to jest stała rzecz. Jedyna stała rzecz w moim życiu to jest zmiana. I kolejna zmiana, może widzicie.
Ja to widzę.
Aha.
I nawet jak montuję, to
Wpuściła mnie w kanał.
jest nonsense.
Dawinka mnie <laughs> wpuściła w kanał. Bo nie wiesz jeszcze, co to znaczy. To jest po polsku wpuścić kogoś w kanał.
Oh my god.
Bo ty mnie wpuściłaś w kanał Therapeutic Mama, ale kogoś wpuścić w kanał po polsku to jest idiom, to jest
Oh my god. Puściła ci do wagina.
nie, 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 nie.
O!
Wpuścić kogoś w kanał to znaczy kogoś zrobić, tak wyrolować kogoś w bambuko, albo nie wiem, jak jeszcze się nazywa, oszukać, a wpuścić w kanał.
<laughs> Aha. A, okej.
Ale ty mnie dosłownie wpuściłaś w kanał Therapeutic Mama, także
Ja myślałam, że kanał jest jakby ten kanał rodny i puszczę cię do mojej vagina. I myślałam, że wiesz, teraz masz dobry humor, bo ci <laughs> wpuściłam się. <laughs> Mam nadzieję, że wasze dzieci już poszły spać, bo to jest inappropriate dla dzieci. Dobra, idziemy dalej. Mamy kilka spraw dzisiaj do załatwienia, kilka ważnych rozmów, które chcemy mieć z wami. Okay, mamy temat zmiany nazwy kanału nasze. I mamy kilka opcji i chciałam dać te 3-4 opcje, które były najbardziej w komentarze. I taki ten pierwszej nazwy, który no, bardzo dużo ludzi pisali, było Therapeutic Family. Czyli po angielsku Therapeutic Family. Jak ci się spodoba?
fajny wydźwięk, znaczenie fajne i jak to zrozumiem, jak to usłyszę i to przyjmę i zrozumiem, to fajne, ale nie brzmi to. Dla mnie by było ważne, żeby to brzmiało fajnie. Nie wiem. Dawaj jeszcze, co tam było?
Therapeutic Mama i Papa.
Ciekawe.
<laughs> Therapeutic Mama i Papa.
Papi.
I papi?
W południowej Ameryce mówi się papi na facetów, na tatę, ogólnie chyba na facet.
Papi. Tak. Hi, papi. Hi, papi.
Hi papi. Papi.
Therapeutic Mama i Papa. I Chiara Life. Szefirek i Therapeutic Mama. Dawidek. Therapeutic Awareness. Therapeutic Inspirations, Therapeutic Lifestyle, Therapeutic Team, Therapeutic Together, Therapeutic Team.
Therapeutic Team? To ciekawe. Ja słucham i te
Therapeutic Team. True Family. I to było True Trust, Our Reality, You Union i Evolution.
to też, no, to też było fajne.
True Family.
Aha.
Teraz tak, kilka z Was komentowaliście, ja też jestem z Wami, bo z jednej strony chcę i chcemy zmienić ten kanał, nazwę, bo chcemy jakby nowa energia, nowe takie tchnienie, nowe powietrze do naszego kanału, ale z drugiej strony marketingową, strony internetowe, wszystko, co już mamy ustalone, nawet e-mail, który mam, wszystko już mam zrobione, mi się nie chce od początku zacząć, bo to jest dużo po prostu marketingową, to się nie opłaca, żeby od razu, od nowu zacząć z brandem. Więc ja też jestem za to, żeby zostawić Therapeutic i coś, i Therapeutic Mama i rodzinę, albo Therapeutic Mama i Papa, or Therapeutic Mama i Szefirek.
Aha, żeby...
Żeby było, bo ludzie, którzy może nie oglądali, często mamy tak, że ktoś pisze, dawno nie oglądałam, wróciłam i nie chcę, że ktoś szuka Therapeutic Mama i już nie ma tego i po prostu się zdziwia, bo jest coś totalnie coś innego, jakby True Family i to co?
Aha.
True Family? Ale to jest Davina, czy to oni mają nowy, to może być mylące, więc chcemy też być jakby, bo mamy 103 tysiące, a 103 tysiące nie oglądają codziennie, co tydzień, więc chcemy szanować komuś, szukając jeszcze raz i to jest to, co ja myślę, plus już <laughs> tyle napracowałam.
Aha. Mhm.
Dziękuję, bardzo dziękuję, kochani ci, którzy mówili o tyle cegiełki, które kładałam do tego kanału, żeby nie zmieniać to wszystko. Dziękuję, że zauważyliście to, bo to nie było łatwe przez tyle, tyle lat. Czyli Therapeutic Mama <clears throat> i Szefirek, mi się to podoba. Albo Therapeutic Mama i tata.
Okej, może być. Therapeutic Mama i Szefirek może być.
Albo Therapeutic Mama i rodzina. Mi się to też podoba. Czy ty czujesz, że nie chcesz być tylko ty, to i rodzina? Czy to by było dla ciebie przykre?
Nie rozumiem jeszcze raz?
Bo jak Therapeutic Mama i rodzinę, albo Therapeutic Mama and Family, czy ty byś czuł jakby smutny, że...
Nie, ja nie będę się czuł smutny.
Okej. <clears throat> Okej. W komentarzu będziemy dać cztery opcje i będziecie mogli zgłosować te cztery opcje. Therapeutic Mama i tata. Therapeutic Mama i Chefirek. Therapeutic Mama i rodzinę. Therapeutic Mama and Family, czyli po angielsku. Te cztery.
To dziwną drogą szłaś, siku, że trafiłaś tutaj.
Tak, bo tata jest... Nie, bo ja tylko ci szłam powiedzieć, żebyś się nie zdziwił, jakbyś tam przyszedł.
Przyszłaś tutaj nam powiedzieć, że szłaś siku, żebyśmy się nie martwili jak...
Nie, żeby tata mi nie dał, jak tam przyjdzie.
Mhm. A, bo prosiłem, żeby już nikt z łóżek nie wychodził. I tak wiedziałem, że wy wyjdziecie. Ale już teraz do łóżka i postaraj się już nie wyłazić, ok? Chłopacy tam się martwią, że cię nie ma.
Nie, powiedziałam im, że idę siku.
I zaraz wyjdą za tobą.
Powiedziałam im, że idę siku.
Dobra, to idź siku. Czy już byłaś siku?
Idę tu.
No to idź siku i dobranoc.
Dobranoc. Okej. Okej, to są te cztery opcje i następnym tygodniu będziemy wybierać jedną i idziemy dalej z naszym nowym kanałem. Teraz tak, ja mam na Hakuj Zdrowie piątek o 19:30 webinar. Będziemy rozmawiać o jak zmieniać stare nawyki, jak dać radę jeść zdrowo, gdzie codziennie tyle się dzieje, jakie dobre nawyki udało Ci się wyrobić, co faktycznie działa w Twoim przypadku. Takie pytania będą. Jeżeli nie macie jakiś plan, piątek o 19:30, to zapraszamy, to może będzie ciekawa rozmowa. I chcesz On nie będzie, on już był 4 razy na Hakuj Zdrowie, a ja nie byłam, więc mówili, że i ty już byłeś wiele razy, no.
Mnie nie będzie. To nie byłem 4 razy, ale... Tak? Byłem. Może.
No. Teraz jest mój czas, bo my mamy na Hakuj Zdrowie ogólny nasz online kurs i oni lubią promować ten kurs, czyli robią z różnymi prowadzącymi na ich kanał, robią webinary, żeby odświeżyć, żeby przypominać, że macie tam webinarów do kupienia. Chcesz mówić o Paprodziad?
Paprodziad, nasz kolega Paprodziad ma koncert 8 marca w formacji, jako że Paprodziad ma kilka formacji, w których jest aktywny, A tutaj to jest duo z Góralem. Promując chyba, czy nawiązując do niedawno wydanej płyty wspólnej, Paprodziad i Góral. Jak to brzmi, jak coś, co was interesuje, to zapraszamy.
Super płyta.
Ale dzieci nie będzie.
I dzieci nie będą. Nie, nie, to jest o 19:30, Dzień Kobiet i bilety są 70 zł na going.pl.
Aha, jednak.
Możecie kupić. To jest w biorezydencję w Świeradów Zdroju.
W Świeradowie.
Jak nie macie plana Dzień Kobiet, to zapraszamy, to będzie super. I nasz kolega Paprodziad to jest super gość i zawsze fajnie wspierać fajne ludzie. Jest taka możliwość, że może będzie też nasza koleżanka Szata Kusz, bo oni mają nowy utwór razem. Ja będę z nią w tym tygodniu w studio, bo ona nagrywa nowe płyty. Tak się cieszę i mnie zaprosiła, żeby robić o tym reportaż. Może będzie na kanał niebawem cały wywiad i behind the scenes z Szata Kusz. No, dużo się dzieje, fajne rzeczy. Okej. Teraz, co miesiąc ja chcę robić dla Was taki długi filmik. To będzie też dla nas, bo my zarobimy sporo pieniędzy na długie filmiki, bo możemy tam na reklamach, tak.
Na reklamach.
Możecie to puścić na noc, możecie to po prostu odstawić komputer.
Miałem się nie ruszać. To mi nie spadnie?
Nie, chyba nie. Uważaj, uważaj. Scenografia. To my zarobimy sporo na reklamę i też ja mam dużo ujęcia, które nie skorzystam cały czas i myślałam, że po ten miesiąc po prostu dorzucam do jeden dłuższy film na koniec miesiącu i możecie zobaczyć jakby urywki z naszej codzienności, rzeczy, które po prostu nie są w temacie jakiś film, ale zawsze złapie dzieci coś tam i to będzie część naszej therapeutic rodziny, który może nie ma gdzie to wkładać w jakiś film.
Mhm.
I też chciałam Wam powiedzieć, bo my mamy sponsor i ten sponsor jest Ronik. Ronik jest od Blendery, Magimix. Mieliśmy w zeszłym roku, ale to było takie niekonkretne, a w tym roku dostaniemy takie fajne pieniądze, po prostu, żeby używać ich sprzęty. Tylko żeby używać, nic nie musimy sprzedać, nic nie musimy ciskać do waszego gardło, bo tego nie lubię. Więc mam z nimi taki w rodzinne, znajomych zgodę, że my będziemy raz w miesiącu robić jakiś fajny przepis, używając ich sprzęty, bo i tak używamy, i tak są w naszej kuchni.
Tak nawiasem mówiąc, to są dobre sprzęty.
I to są dobre sprzęty. My to nie ma, dla nas to jest bardzo spójne i dostaniemy pieniądze za to, bo też chcemy zacząć z tym kanałem zarobić pieniądze, bo to kiedyś był hobby, ale już prawie 5 lat robimy i no to teraz fajne by było, jakby były jakieś zyski z tego kanału, żebyśmy z Irkiem mogli bardziej się skupić, być z wami co tydzień i tak.
I ostatnia rzecz przed tym, że
Odpowiadamy.
odpowiadamy na jedno pytanie, które często się pojawia na kanał. Jak nie mamy pomysłu, jak nie mamy konkretnej idei na dany tydzień, to ja nie będę nagrywać film. Bo to, co nie chciałabym, że ten kanał się robi na siłę.
Na siłę.
Tego nie chcę. Po prostu my mamy dużo pomysły. My chcemy na razie. To jest żaden wysiłek dla nas. My już mamy z 5 filmów. On chce o szyszynka.
No, zaraz powiemy o tym, spokojnie.
No dobra. Zaraz będzie filmy o różne rzeczy. Mamy dużo rzeczy, ale też jakbyśmy nie mieli pomysł na dany tydzień, ja nie chcę, że ten kanał się robi komercyjny, bo czytałam jeden komentarz, że to mamy naszą rodzinę na sprzedaż i mi to nie boli, bo to nie jest moja prawda. Ja nie sprzedam mojej rodziny. To nie jest moja prawda, więc mi to nie rusza, ale też nie chciałabym iść tamtędy. Nie chciałabym zmuszać czegoś. Zróbcie coś dzieci ciekawego, bo mama musi film w tym tygodniu. To nigdy tak nie będzie. Po prostu nie robimy film ten tydzień. To będzie... Zgadzasz się?
Mhm.
No.
Już o tym rozmawialiśmy. Nie, nie, nie. Widzimy ten problem u vlogerów, że mają tak postanowione, że 2 w tygodniu albo 2 w miesiącu, cokolwiek tam, nie wiem jak często, czy raz w tygodniu.
Mhm. Raz w tygodniu najczęściej. No.
I content jest, a później się rozpływa, bo już temat jest wyczerpany albo nie mają pomysłów i nagle się okazuje, że jest bicie piany z niczego.
Mhm.
My mamy też szerokie zainteresowania, różne rzeczy tutaj widzieliście i różne, ale tak jak mówiliśmy ostatnio, rozwój, świadomy rozwój, zmiana i dążenie do coraz to czystszego życia, to chyba będzie nasz temat taki przewodni, ale mogą się zjawić różne dygresje
Mhm. Mhm.
w kontekście, w temacie przyjemny do oglądania, ja tak myślę, ale nic na siłę,
Ale nic na siłę. Tak. Okej. Mamy konkretne rozmowy, które chciałam z wami ruszać, bo chcę, żebyście wy, jak czytacie komentarze i ktoś pisze w komentarze o tym, to będziecie mogli dzięki tego filmu odpisać im, hej, to się wydarzy, bo tak i tak i tak. Bo nie wszyscy będą oglądać tego filmu, nie wszyscy będą mieli tą informację. To chodzi o nasz pies. Nasz pies, który teraz jest w korytarzu i właśnie.
który nie jest nasz.
Widziałam wcześniej pieska na uwięzi i to mnie zniechęciło do kanału. Super, że pobiegło sobie wolne. Trudnie do pogodzenia, mili i tacy uduchowieni ludzie i pies na łańcuch.
Wyjaśniamy to?
No jasne, tu jest dużo argumentów.
Bardzo dużo się dzieje.
Raz, że to nie jest nasz pies. Czyli jak gdyby przyjechaliśmy tutaj do Polski i pies już był, on to jest bardzo fajny pies, my go kochamy, ale to nie jest łatwy pies.
Kochamy go.
To jest pies, który jest agresywny do dzikich zwierząt. On jest bardzo dobry z dziećmi, bardzo dobry z ludźmi, super z innymi psami, ale jak zobaczy dzikiego zwierzaka, to mu się włącza lampka i będzie chodził za tym zwierzakiem, tropił go i go upoluje. I już widzieliśmy na własne oczy, jak polował i zabił inne zwierzaki, więc to jest argument numer jeden. Co tu jest, co jest ważniejsze, żeby pies był na wolności. I to jest taki pies, który ogrodzenie dla niego nie znaczy nic, bo on sobie znajduje dziurę, albo wykopie sobie, albo przejdzie przeciśnie się między metalowymi.
Narobiliśmy wszystkiego, nawet ten pas, który było ogrodzenie z prądem.
Także albo miał
Teściowa chciała taki pomysł i on i tak nic nie działało.
elektryczny takiego pastucha, nic. Więc i my widzieliśmy te sarny zagryzione i stwierdziliśmy, że może jednak piesek lepiej jak zostanie na łańcuchu. Tym bardziej, że to nie nasz.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze, jeszcze.
No.
Bo dostaliśmy mandaty za ten pies na twoje urodziny.
Mhm.
Policja przyjechali, sąsiedzi są wkurwieni, bo ten pies przyciągnął wielkie sarny do nasz dom, prawie zabite i wystraszyli całe wieś.
Właśnie.
Dzwonili do policji, przyjechali. Uciekł nasz pies do innej wieś, pojechaliśmy tam, on musiałem zabrać. Zostaw ten pies na łańcuch, bo on jest dziki, on wystraszył nasz psy.
Tak, każdy ma coś do powiedzenia.
Sąsiedzi są wkurzeni, on zawsze wychodzi jak... Więc raz na jakiś czas, jak widzicie, że on jest na łańcuch, to jest dlatego, że on albo zabił, ja na własne oczy poszłam z nim biegać i on złamał kolana sarnę. Dzwoniłem do Irka, przyjedź po tej sarny, zawieziemy sarny do
Weterynarza.
Weterynarze, płaczę i ten pies siedzi taki zadowolony, zobacz, co ja zrobiłam, i ja płaczę. I on był rzeczywiście na łańcuch po tym, bo się tak po prostu wkurwił. Byłam tak zła na tą pies. Moja teściowa też zła, zostaw go na łańcuch, okej. I to są takie fazami, jak on robi coś i wkurza sąsiedzi, no to i on był w domu. Ten pies był z nami w domu, zabił kot mojej teściowa. I jeszcze mamy jeden kot w domu. Jak ten kot widzi ten kot, to zabije tego kota. Więc nie mogą się widzieć. Teraz jest trochę inaczej, bo nasz pies, kot, <laughs> on jest starszy. On już nie da rady za bardzo złapać sarnę. On już nie ma formy. On już jest słabszy. On już widać, że on się starzeje. I widzimy teraz, jak on idzie na spacer z nami, on już nie ma takiej prędkości, żeby złapać tą sarnę. Więc my teraz bardziej pozwolimy. Po pierwsze. Po drugie, czy ty chcesz pogadać o tym, jaki to też było dla ciebie trudne, twoje relacje z mamą, jak twoja mama, to są skomplikowane.
Odnośnie psa,
Tak.
nie, to by było, no, jest tutaj, to jest wielowarstwowa sprawa, wiele, wiele to jest argumentów.
No.
To nie jest tak, że my sobie pieska mamy na łańcuchu, nie. To jest pies, poza tym pies, który nigdy się nie nauczył, tak jak mówię, to jest fajny piesek i bardzo przyjemny do momentu, kiedy coś mu nie przeskoczy w głowie i sobie idzie. Albo sobie idzie na polowanie, albo sobie idzie do innej wsi. To nie jest pies, który przy nodze byłby. Wiem, że wielu z was powie, o, ogrodzenie zróbcie i będzie ten, ale to jest pies, który czeka, aż ktoś otworzy furtkę, bo już mieliśmy go w ogrodzeniu i zamykaliśmy furtkę na kluczyk, ale tylko listonosz uchylił, a on już pyskiem i już go nie było. I go nie było przez tydzień.
I go nie było przez...
Także to jest trudny pies, to jest kochany pies. Nas serce naprawdę boli, jak go widzimy na łańcuchu, ale to też nie jest nasza decyzja, bo to jest pies mojej mamy i jak ona chce go na łańcuchu, to niech będzie na łańcuchu. W końcu jest teraz tak, że on jest w domu z nami, w dzień bierzemy go na spacer.
I też on się zmieniał. Jak on uciekł nam z miesiąc temu, uciekł I już inny facet go brał, już miał inne obrączki, on tam obroże.
Obroże.
I kobieta znalazł, było coś na Facebooku, pisała nasza sąsiada. Znaleźliśmy go po tygodniu, po nie wiem, czy 2-3 tygodnie, to było długo. I on teraz jest inny. On teraz chce być w domu, bo był czas, że on w ogóle nie chciał być w domu. On nie chce. Kotek, bądź w domu chwilę. Dobra. Bądź w domu chwilę. Chwilę. Co? Zostań tutaj.
On nam dziurę wyskrobał w drzwiach.
Zniszczył całe drzwi. My chcieliśmy, że on jest w domu. Niech ten kot będzie...
To nie jest piesek domowy.
On po prostu jest taki dziki, że my... I najgorsze jest, że to nie jest nasze. Jak to by było nasz pies, to zupełnie inaczej to by było sytuacja. Ja bym robił po swojemu, Irek też po swojemu i to wydaje mi się, że to by też wyglądało inaczej. Ale moje teściowa, oni sobie nie radzą z tym psem, ale chcą, żeby to było ich, więc to my już tyle razy się kłóciliśmy i już trochę poddaliśmy wszystkich. Też chciałabym ruszać ostatnią rzecz, bo my też obydwie mamy taki lekki traumy, <laughs> jeżeli chodzi o też psy z dzieciństwie. Chcesz rozmawiać, bo my też mieliśmy ceremonię i to wychodziło dla ciebie, wychodziło też dla mnie i to też zmieniało nasz stosunek do tego psa.
Mhm.
Pamiętasz?
No, ja go przyprowadziłem, naszego psa tutaj.
Tak. Wyprowadziłeś go do domu i już zupełnie inny jakby stosunek miałeś wobec niego. Chcesz o tym rozmawiać? Czy...
Nie, możemy o psie tutaj rozmawiać przez kilka odcinków. Nie czuję takiej potrzeby, żeby jeszcze raz psa.
Rozumiem. To są ważne rzeczy, bo to pokazuje postępy duchowe. Ktoś pisze o duchowość. Duchowość <laughs> to jest walka z osobowość cały czas i im bardziej poddaje twoją osobowość, ten ego poprzez...
Jasne. Ja jeszcze, żeby podsumować, ja bym dodał od siebie, że widzę, w Polsce jest statystycznie ponoć w Polsce jest najwięcej psów na głowę mieszkańca. I ja widzę psy Nawet sam miałem, jak byłem mały, to miałem psa w blokowisku, w mieszkaniu. Mieliśmy pieska, z którym ja spałem. Dosłownie pod kołdrą ze mną spał ten pies, to była taka maskotka, mały piesek. Więc to jest jeden rodzaj psa i też jeden rodzaj tej formy miecia tej relacji.
Relacje. Mhm.
Mieć psa to może znaczyć, że ten piesek jest fajny pod kołdrą, śpi sobie na smyczy, na spacerek i to, ale też mieszkamy teraz na wsi i widzę psy, które nigdy nie wyszły, nigdy nie były, nie miały dłuższego łańcucha niż metr. On ma swoją budę ocieploną, czyli dbają o niego w pewien sposób. Oni go karmią, on ma swoją budę, on ma tam być i pilnować. I widzę, boli mnie, ale wiesz, ile jest na świecie niesprawiedliwości.
Ale to ci nie boli, jak
Co z tym zrobisz? To jest ich pies, to jest ich decyzja.
wszyscy nasi sąsiedzi mają psa, mają budę, mają nawet klatka dookoło. Taki i biega piesek w kółko. A my nigdy nie chcieliśmy mieć takiej relacji z naszym psem. Nigdy. I on jest na łańcuch, kiedy albo uciekł, albo i kilka dni no, próbujemy po prostu uspokoić sąsiedzi i to było ten funkcja, ale i nam też to boli, jak my idziemy na spacer, ja widzę, jak pies po prostu warczy i biega w kółko, to jest bolesne. Ja nie wiem, co z tym zrobić, ale na pewno możemy, przynajmniej my możemy przepracować nasze, żebyśmy nie mieli takiej sytuacji z nasz pies. Na pewno nie będę miał takiej sytuacji, że my mamy teściowy pies, my nie możemy kontrolować sytuacji. Mój teściowy już wie, nigdy nie kupuje one schronisko. I ten pies już 2 lata miał, 3 lata z tego schroniska i nie wiesz, jaki pies dostaniesz, który jest dziki, który zabije. No nie wiesz, więc chciałam tą historię opowiedzieć, bo dużo jest ocena na kanał i chciałam po prostu wyjaśnić tą sytuację. I też lepiej nie oceniaj, bo wy nie znacie całej, jeszcze do teraz nie znacie całej historii, nie znacie historii Irka, jego tato. Ja też miałam bardzo trudne sytuacje z psem u mnie w domu. Moja mama umarła i ja miałam zadbać o psa, nie umiałam i miałam taki wściek do tego psa. Nie znasz czyjejś historii, nie znasz i próbujesz oceniać, bo to, co widzisz na kanał i robisz, dla siebie robisz pranie mózgu i oddalisz od kogoś i nie znasz im. I to jest przykre, więc to tyle chciałam powiedzieć. I To jest nasza historia odnośnie nasz pies. Będziemy w komentarze pin zrobić z tej cztery nazwy ten kanał. Wybierajcie, który wam najbardziej się spodoba. Ok, kochani. Tylko patrzę tutaj, czy wszystko na ten tydzień. Dziękuję bardzo za kilka fajnych książki. Boski lekarz, ten Anthony Williams, on ma podobno jakieś dobre pomysły odnośnie oczyszczania wątroby, możemy to patrzeć. <clears throat> I Missing Centymetr, Leon Schultz. To chyba był odnośnie pływania na łódce.
Mhm.
Więc to wszystko będziemy zamawiać i dziękuję za jakieś sugestie, nowe książki. Zawsze lubimy czytać. Kocham Was bardzo, Therapeutic Mama tutaj.
Szefirek.
I widzimy się niedzielę. Ten długi film będzie puszczony niedzielę, możecie puścić na noc. I kolejny filmik to będzie zawsze ostatni niedzielę w miesiącu, albo pierwszy niedzielę, to zależy, jak montuję. I do zobaczenia następny czwartek. To pa.